Grzegorz, dziś twój pierwszy mecz w sparingu Cracovii. Rozegrałeś czterdzieści pięć minut. Powiedz, jakie wnioski ci się nasuwają? Jesteś zadowolony ze swojego występu?
Czy jeśli chodzi o zadowolenie, to myślę, że to trener powinien oceniać, jak mi tam poszło i to do niego pytanie. A jeśli chodzi o jakie wnioski, może jakie, jakie tam, jaka nauka na przyszłość, to na pewno bardzo fajnie zaprezentować się na tle takiego zespołu jak Sandecja, która właśnie awansowała do Ekstraklasy. Myślę, że na pewno bardzo dobra nauka na przyszłość i no i to na pewno napawa, dodaje takich chęci na, na właśnie na dalsze trenowanie, ciężką pracę.
Trener nam zdradził, że jesteś jednym z czterech zawodników, którzy od przyszłego tygodnia będą trenowali z pierwszą drużyną, więc musiałeś się zaprezentować całkiem nieźle.
No myślę, że jeśli właśnie takie wyróżnienie mnie spotkało, to według trenera opinii nie wyglądało to <laughs> najgorzej. Na pewno cieszy taka, taka, takie wyróżnienie. No i cóż, pozostaje tylko mi ciężko trenować i dalej udowadniać swoją wartość.